Dziś prezes PiS skomentował to, że komisarz do spraw rolnictwa w Unii Europejskiej się go nie posłuchał. Janusz Wojciechowski nie chce podać się do dymisji. Kaczyński stwierdził, że Wojciechowski przyszedł do nas z Z S L P S L i to dla nas nauczka, że od tych środowisk trzeba trzymać się z daleka. Kochani, jaka to jest hipokryzja? Kaczyńskiemu nagle przeszkadza Z S L-owska przeszłość Wojciechowskiego. Przypomnijmy, że Kaczyńskiemu nie przeszkadzało powołanie prokuratora stanu wojennego oskarżającego opozycjonistów w P R L do Trybunału Konstytucyjnego. Kaczyńskiemu nie przeszkadzało to, że jego dobry znajomy Stanisław Kujda dostał fuchę w Radzie Nadzorczej Państwowego B G K zarządów PiS. A przypomnijmy, że ten współpracownik Kaczyńskiego o pseudonimie operacyjnym Ryszard był tajnym współpracownikiem Komunistycznej Służby Bezpieczeństwa. Wreszcie w dwa tysiące osiemnastym roku ujawniłem wam, że najbliższa współpracownica Kaczyńskiego, Barbara Skrzypek, przez lata najważniejsza osoba w PiS, dbająca o majątek spółki Srebrna, w latach osiemdziesiątych była współpracownicą komunistycznego generała Michała Janiszewskiego. To ten, który współ-, wprowadzał stan wojenny w Polsce i pracowała w kancelarii tajnej Komunistycznego Urzędu Rady Ministrów P R L. A niszczenie opozycji przy użyciu cyberbroni Pegasus? Jak myślicie, przez jaką firmę bezpieka PiS kupiła tę nielegalną broń? Przez firmę Matic, założoną przez byłych współpracowników S B. I bezpieka PiS stosowała podobne do S B-skich metody inwigilacji i szczucia opozycji demokratycznej. Wiecie co? Wszystko w PiSie jest na odwrót. Gdy szukają nitek komunistycznych u innych, to znaczy, że sami mają z tym dość wstydliwy problem.